Czy suplementy diety stosowane przy problemach stawowych, takie jak glukozamina czy chondroityna, są bezpieczne i kto powinien uważać na ich stosowanie? Suplementy diety są to generalnie preparaty dostępne bez recepty, które każdy z nas może kupić w aptece, więc w zasadzie wydawałoby się, że są przeznaczone dla każdego. Tym niemniej tak nie jest, ponieważ każdy suplement diety ma jakieś określone wskazania i przeciwwskazania i zastosowanie danego suplementu, dajmy na to, tak jak tutaj w przypadku jakichś problemów stawowych, glukozaminy czy chondroityny, należałoby skonsultować z lekarzem. Na pewno te suplementy nie są wskazane dla dzieci, dla kobiet w ciąży, dla kobiet karmiących, ponieważ nie były na tych grupach po prostu badane, więc nie mamy żadnej wiedzy w tym zakresie, czy te grupy mogłyby bezpiecznie te suplementy stosować. Tak samo powinny uważać osoby, które są uczulone na skorupiaki, które się leczą na cukrzycę, jak również osoby, które są leczone preparatami przeciwzakrzepowymi, ponieważ może skojarzenie suplementów diety typu glukozamina czy chondroityna z tymi lekami przeciwzakrzepowymi spowodować jakieś ryzyko krwawień. Oczywiście suplementy diety, jak każdy preparat wprowadzany z zewnątrz naszego organizmu, może wywołać pewne działania uboczne. W przypadku tych dwóch są to najczęściej jakieś nudności, wymioty, dolegliwości żołądkowo-jelitowe. Jeżeli obserwujemy w czasie zażywania suplementu diety jakiekolwiek dolegliwości, które nas niepokoją, nie wolno ich bagatelizować. Należy jak najszybciej zgłosić się do lekarza celem po prostu skonsultowania tych dolegliwości, ustalenia, skąd one się tak naprawdę wzięły.